Każdej nocy, dokładnie o 23:45, w samym sercu piekła na Dolnym Śląsku działo się coś, co przeczyło logice wojny. Hans Müller, człowiek w mundurze ze złowieszczymi runami SS, podchodził do wschodniej bramy obozu pracy Gross-Rosen. Wszyscy myśleli, że pilnuje porządku. Nikt nie wiedział, że właśnie dokonuje zdrady, za którą ceną była natychmiastowa egzekucja. Przez 3 miesiące Müller zostawiał tę bramę niedomkniętą, otwierając 17-minutowe okno na życie w krainie powolnej śmierci. Dlaczego kat postanowił stać się zbawcą? Gross-Rosen nie było fabryką natychmiastowej śmierci, jak Auschwitz czy Treblinka. To było miejsce, gdzie życie ulatywało powoli przez skrajne wycieńczenie, głód i nieludzki mróz.
Ponad 40 tysięcy ludzi pracowało tam na śmierć w fabrykach zbrojeniowych i kamieniołomach. Średnia długość życia? Zaledwie 6 miesięcy. Müller, 31-letni były nauczyciel z Bawarii, widział to wszystko. Widział egzekucje całych wiosek na froncie wschodnim, które wypaliły mu duszę od środka. Do Gross-Rosen trafił po ranie odłamkowej, utykając na lewą nogę. Fizyczny znak, że wojna już go naznaczyła.
Przełom nastąpił w mroźną listopadową noc. Müller podczas patrolu natknął się na ciało polskiego chłopca. Nie miał więcej niż 16 lat. Zamarzł zaledwie 3 metry od drutów, wyciągając rękę w stronę wolności. Müller stał nad nim przez 20 minut, słuchając wycia wiatru. W tym momencie ostatnia nić samooszukiwania pękła. Nie był już tylko żołnierzem wykonującym rozkazy. Był świadkiem upadku człowieczeństwa. Tej nocy podjął decyzję. Brama zostanie otwarta.
System Müllera opierał się na jednym –
na ludzkim lenistwie. Wiedział, że strażnicy z nocnej zmiany marzą tylko o gorącej kawie w wartowni i rzadko sprawdzają zamki osobiście. Müller stał się niewidzialny dzięki perfekcyjnej przeciętności. Nikt go nie zapamiętywał, bo nigdy nie dawał powodu do podejrzeń. W obozowych barakach szeptem zaczęła krążyć legenda o wschodniej bramie, która co jakiś czas zapomina się zamknąć. Pierwsza udana ucieczka 3 radzieckich jeńców wywołała chaos. Müller czuł, jak serce wali mu w piersi podczas przesłuchań, ale jego strach uznano za naturalną obawę przed odpowiedzialnością za ucieczkę więźniów.
W styczniu 1944 roku nad Müllerem zebrały się czarne chmury.
Do obozu przybył Werner Dietrich, fanatyczny Oberführer, który każdą ucieczkę traktował jak osobistą zniewagę dla Hitlera. Wprowadził losowe kontrole i rygorystyczne raporty. Müller musiał przerwać operację na 3 długie tygodnie, dusząc się z poczucia winy, patrząc, jak kolejni więźniowie umierają z głodu. Pił coraz więcej, by zagłuszyć głosy w głowie, które krzyczały o moralności i przetrwaniu. Inni strażnicy brali to za stres związany ze służbą. 14 lutego Müller złamał swoją najważniejszą zasadę – zasadę milczenia. Znalazł Claude'a Rousseau, francuskiego działacza ruchu oporu, który padł z wycieńczenia 30 metrów przed bramą. Zamiast go zastrzelić, Müller szepnął łamaną francuszczyzną: „Brama jest otwarta. Masz 17 minut”. To był akt czystego współczucia, który mógł zniszczyć wszystko. Kiedy Müller przechodził tamtędy 16 minut później, Rousseau już nie było. Kolejny duch uciekł w noc. Maj 1945. Armia Czerwona była tuż obok. Obóz likwidowano w krwawy sposób. Formowano marsze śmierci. Müller patrzył na to z przerażeniem. W noc przed przybyciem Rosjan, 7 maja, dokonał ostatniego aktu buntu. Całkowicie usunął zamek z bramy, ukrył go w lesie i uciekł. Został dezerterem w armii, która już nie istniała. Świt przyniósł wyzwolenie, ale nie dla Müllera. Wyszedł do Rosjan w mundurze SS, próbując wyjaśnić, co zrobił dla więźniów. Spotkał się ze sceptycyzmem i pogardą. Sowieci słyszeli to już od każdego SS-mana. Dla nich nie było różnicy między rzeźnikiem a sabotażystą. 12 maja 1945 roku, po krótkim trybunale, Hans Müller został rozstrzelany. Miał 33 lata. Zginął jako zbrodniarz wojenny, choć uratował co najmniej 38 osób. Prawda o Müllerze przetrwała tylko dzięki świadectwom ocalałych, jak Claude Rousseau, którzy po latach złożyli fragmenty układanki w jedną całość. Hans Müller nie był bohaterem bez skazy. Był trybikiem w maszynie, który postanowił ją zaciąć. Jego historia to bolesne przypomnienie, że nawet w sercu ciemności wybór zawsze należy do człowieka. Pozostawił po sobie tylko te nacięcia na pasku. Cichy dowód na to, że 38 światów ocalało dzięki 17 minutom odwagi.